W spotkaniu dwunastej kolejki pierwszej Ligi Śląskiej Interhall Podlesianka Katowice podejmowała u siebie przedostatni w tabeli Gwarek Tarnowskie Góry. Faworytem tego spotkania byli niewątpliwie gospodarze, zwłaszcza że goście, patrząc statystycznie, mają najgorszą defensywę i ofensywę w lidze. Spotkanie nie było jednak łatwe. Zobaczmy składy: Podlesianka Owsiński, Stachoń, Nowotnik, Grzeszczyk, Żak, Lubacki, Śliwiński, Gurgul, Mika, Kunka i Pasieka. Jeżeli chodzi o gości, czyli Gwarek Tarnowskie Góry, Hajda, Pilch, Kraszewski, Jarasz, Szkodny, Nowiński, Dzieciaszek, Dudek, Gruszczyński, Dudziński i Szymczyk. W sobotnie popołudnie pogoda niestety nie rozpieszczała i murawa była mocno nawodniona, a co za tym idzie, było też bardzo miękko, no i nie były to idealne warunki do gry w piłkę. Podlesianka przez pierwsze dziesięć minut biła głową w mur, a pierwszą bramkę w tym spotkaniu ku zaskoczeniu wszystkich strzelili goście. Piłkę na trzydziestym metrze od bramki Marcela Owsińskiego zgarnia Damian Dudziński, strzela na bramkę i wyprowadza Gwarek Tarnowskie Góry na prowadzenie w trzynastej minucie sobotniej rywalizacji. Zaskoczony golkiper L G K S-u, który zastępował w tym spotkaniu kontuzjowanego Artura Tomanka, no i po raz pierwszy w tym meczu musiał wyciągać piłkę z siatki. Śliwiński. Piłka za plecy obrońców na Lubackiego, ten walczy z obrońcą Gwarka, leży na murawie gracz L G K S-u. Sędzia nie dopatrzył się jednak przewinienia, no i nie było rzutu karnego dla Podlesianki. W dwudziestej siódmej minucie kolejną akcję stworzyli sobie goście. Piłka na prawej stronie boiska, dośrodkowanie Gruszczyńskiego w pole karne. Strzał głową Adama Dudka. No i musiał przenieść piłkę nad poprzeczką Marcel Owsiński. Pół godziny gry za nami. Pasieka do Śliwińskiego, ten w pole karne do Adama Żaka. Uderzenie głową, ale nasz napastnik nie zdołał trafić w światło bramki. No i z piątego metra rozpoczynał Jakub Hajda. Nowotnik. Dobry przerzut na lewą stronę boiska do Śliwińskiego. Ten potrafi się rozpędzić z piłką. Śliwiński na szesnasty metr do Nowotnika. Jest też Grzeszczyk. Na prawej stronie jest Mateusz Mika. Długo rozgrywają akcję gracze gospodarzy. Strzelał Grzeszczyk, poprawiał jeszcze Adam Żak, ale nie udało się doprowadzić do wyrównania. Dobra interwencja też golkipera gości Jakuba Hajdy. trzydziesta dziewiąta minuta. Łukasz Grzeszczyk w polu karnym, no taki centrostrzał posłany przez naszego zawodnika. Jeszcze jest Mateusz Mika, uderzenie zblokowane, no i nie było nic więcej z tej akcji przeprowadzonej przez gospodarzy.
Na przerwę schodziliśmy zatem, przegrywając z Gwarkiem zero do jednego. Po zmianie stron mocno ruszyliśmy do ataku. Grzeszczyk w pole karne do Miki. Mika poradził sobie z rywalem, jest Śliwiński, jest jeszcze Adam Żak. Adam Żak faulowany przez gracza gości, konkretnie przez Pawła Pilcha i sędzia wskazał na wapno. Przytrzymywany napastnik L G K S-u no nie był w stanie oddać strzału na bramkę gości i sędzia zdecydował się wskazać na jedenasty metr. Do piłki podszedł Kajetan Kunka. Pewny strzał naszego obrońcy. Zmylony Jakub Hajda. No i mamy remis w czterdziestej ósmej minucie tego pojedynku. Z zimną krwią wykończył sytuację z jedenastu metrów Kajetan Kunka. Duża radość miejscowych kibiców, no bo Podlesianka bardzo szybko w drugiej połowie doprowadza do wyrównania. To już pięćdziesiąta druga minuta, przejmuje piłkę Bartosz Nowotnik. Na prawej stronie jest Grzeszczyk. Grzeszczyk do Lubaskiego, ten na siedemnastym metrze dobry strzał zawodnika L G K S-u, ale też czujnie w bramce Jakub Hajda, nie dał się zaskoczyć golkiper Gwarka Tarnowskie Góry. pięćdziesiąta czwarta minuta, Żak. Utrzymuje się przy piłce Adam Żak, wpada w pole karne cały czas z piłką przy nodze, piłka dośrodkowana. Jest Grzeszczyk, futbolówka podbita przez jednego z rywali. No i kończy się to wszystko rzutem rożnym, ale dobry fragment Podlesianki w tej drugiej połowie, a teraz dośrodkowanie z rzutu rożnego. Jest Nowotnik, który trafił wprost w swojego rywala. No chyba w szczękę zebrał gracz Gwarka. Ofiarna interwencja zawodnika gości. No potrzebował chwili, aby dojść do pełni sprawności. Mateusz Mika ładnie się przedziera. Zagrał do Lubaskiego, ale traci piłkę Podlesianka. No i spokojnie buduje swoją akcję Gwarek Tarnowskie Góry. Teraz piłka za plecy linii defensywnej, poślizgnął się Gurgul przed znakomitą okazją Fabian Szkodny, który z zimną krwią pokonuje Marcela Owsińskiego. pięćdziesiąta ósma minuta. Przedostatni w tabeli Gwarek Tarnowskie Góry obejmuje prowadzenie na boisku wicelidera. No ładnie to rozegrali goście, ale tutaj pechowa interwencja Gurgula, który poślizgnął się na mokrej murawie. No i miał komfortową sytuację Fabian Szkodny, aby tutaj wyprowadzić gości na prowadzenie.
W sześćdziesiątej czwartej minucie znowu jesteśmy pod polem karnym Owsińskiego, ale odzyskują piłkę gospodarze. Grzeszczyk do Lubaskiego. Alan Lubaski zauważył w polu karnym Adama Żaka, ten przyjmuje piłkę. Jest jeszcze Łukasz Grzeszczyk, Grzeszczyk na dwunastym metrze, strzał w długi róg. No i znowu mamy remis. Niezbyt długo cieszyli się goście ze swojego prowadzenia. Błyskawiczna kontra wyprowadzona przez Podlesiankę. Adam Żak zostawił piłkę Grzeszczykowi, a ten z dużym spokojem doprowadził do wyrównania. sześćdziesiąta ósma minuta. Żak w pole karne, wybijają gości. Jest jeszcze Alan Lubaski, strzał w krótki róg bramki Jakuba Hajdy, ale dobra interwencja bramkarza Gwarka. Dwie minuty później wybija piłkę golkiper gości. Kokot do Lubaskiego, ten znakomicie uruchamia Grzeszczyka, ale czujny w bramce Jakub Hajda, no ale gdyby to zakończyło się bramką, no to mielibyśmy fenomenalną asystę Alana Lubaskiego. Grzeszczyk. Na lewej stronie jest Maksymilian Śliwiński. Śliwiński wycofuje piłkę. Radzą sobie z tym jednak goście. Jeszcze jednak nie koniec tej akcji. Kajetan Kunka świetnie włączył się do akcji ofensywnej. Dośrodkowanie w pole karne, ale też dobra interwencja Jakuba Hajdy, który był tego dnia naprawdę nieźle dysponowany. siedemdziesiąta czwarta minuta. Aut dla Gwarka Tarnowskie Góry. Tracą piłkę goście, dobry odbiór Kokota. Właśnie Kokot, znakomita piłka do Adama Żaka, który wychodzi w sytuacji sam na sam. Adam Żak z dużym spokojem wyprowadza Podlesiankę na prowadzenie. siedemdziesiąta czwarta minuta. Gospodarze po raz pierwszy w tym meczu prowadzą. No a z zimną krwią Adam Żak strzelił swoją piątą bramkę w tym sezonie. No warto też nadmienić, że w tym pojedynku zaliczył również dwie asysty. Nie ma mowy o spalonym, idealnie w tempo zagrał Kokot, idealnie w tempo wyszedł też Żak. No i nie dał szans na interwencję golkiperowi gości. trzy do dwóch prowadzi Podlesianka na kwadrans przed końcem.
siedemdziesiąta czwarta minuta meczu i bramka wyprowadzająca Podlesiankę na prowadzenie trzy do dwóch, a jej strzelcem grający z numerem dziewięć Adam!
osiemdziesiąta minuta, Grzeszczyk do Lubaskiego, ponownie Łukasz Grzeszczyk jest już w polu karnym, zagranie wzdłuż bramki, był tam Śliwiński, ale nie udało się oddać strzału. No i w dalszym ciągu trzy do dwóch prowadzą gospodarze.
Ładnie rozegrali akcję podopieczni Dawida Bremera i Roberta Łysika, no ale zabrakło w obrębie pola karnego Maksymiliana Śliwińskiego, a spotkanie z wysokości trybun oglądał kontuzjowany Artur Tomanek. W końcówce spotkania goście postawili wszystko na jedną kartę. Jesteśmy w okolicach pola karnego. Dośrodkowanie w szesnastkę. Dołożył nieco od siebie gracze Gwarka. Kontakt z Bartoszem Nowotnikiem oczywiście był, ale takie coś nie może kwalifikować się do podyktowania jedenastki. Żak na lewo do Śliwińskiego, ten rozpędza się lewą stroną boiska. Śliwiński do Lubackiego, intuicyjny strzał zawodnika L G K S-u, ale też dobra interwencja Jakuba Hajdy. Doliczony czas gry drugiej połowy. Alan Lubacki na lewej stronie boiska. Lubacki do Żaka, musi być cztery do dwóch, ale niestety Adam Żak nie trafia w światło bramki. Szkoda, bo miałby na swoim koncie dwie bramki i dwie asysty. I byłby to na pewno występ, który zapamięta na długo. No a taki lekki niedosyt na pewno pozostał, a najważniejsze, że Podlesianka wygrywa trzy do dwóch. Nie było to łatwe spotkanie, jak może wskazywać na to ligowa tabela. Gwarek postawił trudne warunki, co jest najlepszym dowodem na to, że w tej lidze nie ma łatwych meczów. A nasz następny rywal, Szombierki Bytom, również tanio skóry nie sprzeda.